Cześć, tu Darek z alekulturka kropka com. Dzisiaj już trzeci odcinek vloga z nowościami na rynku wydawniczym. Co dzisiaj? Oczywiście nowości. Rozlosujemy zwycięzcę konkursu, a także ogłoszę nowy konkurs. Oglądajcie uważnie. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to przegląd nowości książkowych to stały punkt cotygodniowy na moim kanale YouTube, dlatego koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić tego, o czym opowiem za dwa tygodnie. A teraz już zaczynajmy. Pierwsza nowość, która od razu przykuła moją uwagę, to To musi się udać Paula Smitha, który opowiada o niesamowitej podróży za jeden uśmiech, a raczej za jeden tweet, ponieważ Paul Smith postanowił dotrzeć dokładnie na drugi koniec świata, z Wielkiej Brytanii do Nowej Zelandii, wykorzystując tylko i wyłącznie pomoc użytkowników Twittera, więc zapowiada się niezwykle ciekawie, interesująco, a opis okładki mówi, że nawet śmiesznie. Wilczyca Katarzyny Bereniki Miszczuk. Jest to kontynuacja <clears throat> losów powieści Wilk. To powieść fantazji autorki bestsellerowej trylogii, na którą składają się Ja Diablica, Ja Anielica oraz Ja Potępiona. Co ciekawe, dopiero teraz dowiedziałem się, że autorka jest studentką medycyny, a pisze przy tym tak dużo i tak dobrze sprzedających się powieści, więc naprawdę jestem pełen podziwu. Prawda Michaela Palina, członka legendarnej grupy Monty Python, w Polsce znanego oprócz oczywiście Monty Pythonów ze swoich serii programów i książek podróżniczych, ale tym razem zajmuje się beletrystyką. Według opisu wydawcy niezwykle ciepła i zabawna i ja wyjątkowo tym razem wierzę, wierzę w te opisy, ponieważ trudno mi uwierzyć, że Michael Palin napisałby coś nudnego i bez polotu. Po prostu nie wierzę. Książka Prawda opisuje losy dziennikarza, który dostaje zlecenie napisania pozornie bestsellerowej biografii aktywisty, ekologa, działacza społecznego. No ale w międzyczasie wydaje się, że prawda nie jest taka, jaka wydaje się być. Dla mnie rewelacja po prostu, może nie jestem obiektywny, bo uwielbiam Monty Pythonów i Michaela Palina. Może nie jestem obiektywny z tego powodu, ale po prostu zapowiada się jak dla mnie hit. <clears throat> Dzisiejszy odcinek rozpocząłem od książki To musi się udać, opowiadającej o losach, no można by to nazwać blogera, mikroblogera, który wybrał się w podróż dookoła świata dzięki pomocy innych mikroblogerów. A tutaj natomiast jest książka blogerki, która w dwa tysiące siódmym roku założyła bloga o nazwie Skandalistki. Teraz na polskim rynku ukazuje się jej książka o takim samym tytule. Opowiada ona o losach dwudziestu sześciu kobiet. Tak jest, dokładnie dwadzieścia sześć kobiet, między innymi Frida Kahlo, Joanna d'Arc, Mata Hari, Kleopatra, Maria Skłodowska-Curie, Isadora Duncan, Zelda Fitzgerald. Kobiety, które w swoim czasie można było uznać za skandalistki, a dzisiaj je podziwiamy. Autorka, blogerka, która napisała tą książkę, to Elizabeth Kerry Mahon. Kolejna blogerska książka, ale nie ze względu na autora, ale na popularność, jaką zdobyła poprzednia książka w blogosferze. Pamiętam, że Gwiazd naszych wina Johna Greena święciła triumfy przez wiele miesięcy na blogach, były entuzjastyczne recenzje i konkursy, gdzie mogliście zdobyć te książki. Tym razem na polskim rynku debiutuje najnowsza książka pod tytułem Papierowe Miasta. Jest to bestsellerowy pisarz młodzieżowy, więc myślę, że warto się zainteresować. Skąd słuchawki na mojej głowie? Opowiem Wam teraz o audiobooku, a raczej o czymś, co poza definicję audiobooka już wykracza. Karaluchy Jo Nesbø. Jest to prawdziwa superprodukcja z gwiazdorską obsadą. Kto słyszał lub słuchał Blade Runnera, już powinien wiedzieć, o co chodzi. Niech wymienię tylko kilka nazwisk. Borys Szyc, Danuta Stenka, Magdalena Cielecka, Izabela Kuna, Bogusław Linda i wielu, wielu innych aktorów. Co więcej, w tle lecą, w tle można usłyszeć prawdziwe odgłosy Bangkoku. Tam także ekipa odpowiedzialna za produkcję audiobooka się wybrała z mikrofonem. Oczy czarne, oczy niebieskie. Reportaż z drogi do Santiago de Compostela Marii Wiernikowskiej. Dlaczego ten reportaż przykuł moją uwagę? Ponieważ jest napisany przez reporterkę wojenną, przez dziennikarkę, która była świadkiem wielu konfliktów zbrojnych, która relacjonowała powódź tysiąclecia w Polsce. Jak sama wspomina, do kościoła wcześniej chodziła tylko na śluby i pogrzeby. Tymczasem wybrała się na pełną wyciszenia trasę średniowiecznych pątników. Co w tej trasie znalazła? Ja jestem ciekawy i na pewno przeczytam i się dowiem. Brzechwa nie dla dzieci Mariusza Urbanka. Jest to opowieść o życiu i o twórczości Jana Brzechwy, pisarza tylko na pozór dobrze znanego i rozpoznawalnego, bo tak naprawdę znamy go praktycznie tylko i wyłącznie z wierszy dla dzieci, a co z jego twórczością, co z jego życiem prywatnym? No właśnie ta książka próbuje się zmierzyć z tym tematem. Opowiada o dwudziestoleciu międzywojennym, o tej atmosferze Polski w tym czasie. Próbuje się także zmierzyć z odwiecznym dylematem, czy twórca wierszy na cześć Stalina i komunizmu może być patronem szkół i może być stawiany za przykład dla dzieci w wolnej Polsce. Dowiecie się z tej książki, mam przynajmniej taką nadzieję. Do kogo powędruje autobiografia Roda Stewarta? Zaraz się przekonamy. Mam tutaj wszystkie prawidłowe odpowiedzi. Prawidłową odpowiedzią na moje pytanie to było oczywiście Trójka Polskie Radio. A raz, żeby już nie przedłużać, przechodzimy do punktu programu.
Zwycięzcą okazała się Maja Rybarczyk. Gratuluję. Z mojej entuzjastycznej zapowiedzi już mogło to wynikać. Mogło wynikać to, że właśnie ta książka Michaela Palina będzie nagrodą w konkursie. Jednak tym razem troszeczkę zmieniamy zasady, nie będzie losowania, a zadanie wymagające odrobiny kreatywności. Zakładam, że jeżeli chcecie przeczytać tę książkę, to znacie już jej autora, czyli Michaela Palina, czy to z działalności w kabarecie, w Monty Pythonie, w telewizji, czy z książek podróżniczych. Proszę więc napiszcie, skąd go znacie, dlaczego go znacie i dlaczego go lubicie. Najbardziej kreatywny komentarz, e-mail zostanie nagrodzony nagrodą. Odpowiedzi wysyłajcie na konkurs małpa alekulturka kropka com. I tutaj daję też szansę osobom, które Palina nie znają, być może są takie. Żeby wygrać książkę, musicie poznać tę osobę i się fajnie usprawiedliwić, dlaczego nie znaliście jej wcześniej. To była już ostatnia książka, którą postanowiłem Wam zaprezentować w tym tygodniu. Gratuluję zwyciężczyni poprzedniego konkursu, życzę kreatywności uczestnikom kolejnych konkursów. A ja proszę Was o subskrypcję mojego kanału, nowości, autorzy, wywiady, dużo ciekawych filmów i vlogów na nim przez najbliższe dwa tygodnie. A dokładnie za dwa tygodnie od dzisiaj kolejny odcinek przeglądu nowości. Cześć!